A co to? A co to pan tutaj przyszedł? A co to? A co to nie chce sąsiad otworzyć? Ja wam zaraz otworzę. Co ty? A to pa... A to nie jest policjant. A dobrze, to spieprzaj. Hej, cześć, siemanko wam wszystkim. Ja jestem waszym królem. Dzisiaj jesteśmy w takiej prześwietnej grze, jaką jest Watch Dogs. Dobrze mówię? Takie coś tam patrzące psy. Patrzące. No. I co to jest? O, jakie prześwietne. Oczywiście wszystko jest tam ustawienia ultra i t p. No. Bo taki amoka komputer, wiecie, taki prześwietny. Coś tam śmigło. Coś mi tu śmigło. Patrzcie, jak to prześwietnie wygląda. Widzicie to? Widzicie, jak to prześwietnie wszystko wygląda? Czekajcie, ja muszę sobie zobaczyć jedną rzecz. Nie, o, coś mogę tutaj... Co to jakieś takie? A Boże. Czekajcie, tu jest zielone światło. Ten się wpieprzył w tego. Dobrze. Bierzemy sobie to autko. Takie prześwietne, proszę. Proszę mi autko dać. Z tego, co słyszałem, ta gra jakoś tam beznadziejnie chodzi, jak się jeździ samochodami. No ale wiecie, trzeba sobie jakoś radzić. Trzeba sobie jakoś radzić, wiecie. O no, widzicie, jak już się, jak już się przycina? O, nie wiedziałem, że shiftem mogę tak zobaczyć. Oczywiście wcześniej już nie, nie grałem, tylko wiecie, te przyciski mi wszystko mówią. No. I tak sobie dzisiaj pojeździmy, pozwiedzamy, zobaczymy, co, czy ta gra jest prześwietna, czy jest warta kupna. No bo ta Amoka jest kupiona, znaczy on, do, on ją dostał przy tym, przy, jak kupował tą kartę graficzną, to ją dostał, wiecie? To ją dostał za darmo. Znaczy, no musiał najpierw kupić tą kartę, ale dostał. Mam coś tam dotrzeć do swojej kryjówki, dobrze. No to dzisiaj sobie tak, wiecie, dzisiaj wam pokażę, jak to wszystko tak prześwietnie dzisiaj działa. No i jedziemy sobie do kryjówki. Wiem, że powinienem to zrobić już na początku, ale no nie chciałem się, a teraz sobie pomyślałem, a wam pokażę, jak ta gra wygląda i chodzi. O, patrzcie, mogę sobie przełączyć sygnalizację. Mogę tak hakować, jestem królem, hakuję. Patrzcie, jak to w ogóle prześwietnie wszystko, wszystko jest na maksymalnych ustawieniach. I działa prześwietnie. O, coś tam śmiga, coś, coś tam. Czemu to jest takie rozmazane? Fajnie to wygląda, ale jest rozmazane, no. To mi się troszeczkę tam nie podoba. Dobrze, teraz zobaczmy sobie tą scenkę. Co będzie prześwietne? Jak ja jestem prześwietny? To co ty masz taką rękę? Moris? Nie no, patrzcie, Moris. Jezus Maria, Moris. Wszędzie jest Moris, no.
Why are you sitting here?
He's coming, right? Not like last time.
Jackson, I did invite him.
It's been so long. Are you sure you called the right number?
Honey, your uncle's a different kind of person. It doesn't mean he Doesn't love us.
A co to jest? Czemu to jest znak zapytania? Nie wiem. Tak zastanawiam się. Jakie prześwietne. Boże. Czy to się nic nie stało? Dotrzyj do swojej kryjówki. Cel zrealizowany. O Boże, patrzcie. O, coś dzwoni? Coś dzwoni? Coś dzwoni?
I trust our info on finding Maurice was correct.
What? Co to jest?
We gained access to the C T O S backdoor while the police were being distracted by you. Since we both win in this, we'll share what we have. That backdoor allows you some access to the C T O S network. I'm still working on something bigger. Give me time.
What the... What? Co to, co to było? Otrzymano punkt zdolności. Otwórz drzewko zdolności. O mój Boże, o mój Boże. Czekajcie, tu mogę kliknąć? Bramy i garaże. Czy na pewno chcesz pozyskać tę zdolność za jeden punkt? No dobrze. Mamy. Przytrzymaj Q, aby otwierać lub zamykać bramy i drzwi garaży. Dobrze. A tu co jest? Mosty. Przytrzymaj Q, aby podnosić lub odpuszczać most. Ile mam tych punktów? Pięć. Dobrze. No to pierdzielimy sobie następne. E, akcept. Dobrze. To co tu jest? Blokady. Przytrzymaj Q, aby podnosić. No to może później. Sterowanie kolejką. O, można takie coś? Ja chcę dodatkową baterię na pewno. To sobie to zrobię. E, tutaj jest, co to jest? Ulepszenie hakowania bankomatów. Zwiększenie ilości pieniędzy zdobywanych podczas... Można hakować bankomaty? Nie wiedziałem. Dobrze, to sobie dodamy. Wyjdziemy. O, coś tu jeszcze było, czekajcie. O Boże. E, to było chyba drzewko zdolności. O, proszę. Świetnie to wszystko wygląda. Jazda, wytwarzanie. Dobrze. Nie no, wychodzimy sobie z tego. Coś tu mogę chyba zebrać, co? Czy nie mogę? Misja wypełniona. A czemu ten laptop tak mruga? Czemu to tak mruga? Nie no, pierdzielam to. Uzyskaj system odpoczynku. Używaj swoich kryjówek. Używaj, a nie uzyskaj. Używaj swoich kryjówek, by odpocząć. Odpoczywanie zmienia porę dnia, uzupełnia koncentrację, zapisuje grę. Dobrze. Resetuje też twoje zagrożenie. Funkcja niedostępna podczas misji. Nie no, chyba misji nie mam, co? A czemu tu mam hakuj? Składnik do wytwarzania jednorazowych, jednorazowych coś tam. Mam garderobę, mogę się przebrać? O bo... Czy to jest... Czy to jest nieprzeswietniejsze? A nie ma zielonego? Zaraz poszukamy sobie zielonego. Aha, muszę się przespać, dobrze. No to lecimy. Na sustom. Śpi. O, jak mu się coś zwiksowało? Dobrze.
Drive where?
Boże, co to jest? Obejrzyjmy sobie.
I don't want to go anywhere. I want to go to Pawnee.
Okay, you're the boss. We'll go to Pawnee.
Czemu ten obraz się tak psuje? Ja chcę, żeby był naprawiony. O, widzicie znowu. Czemu? Czemu ona ma Morisa na nogach? I co to za człowieki? Co, bo widzicie, Moris był. Co? Co to? Moris, no. Czemu? Czemu tam jest Moris taki rozkracony? I czemu, czemu ta dziewczynka umarła w wieku sześciu? Bo coś nas obudziło. Jeszcze nawet pizzy nie posprzątam, no.
Sick of remembering her that way. It's never a dream of her tiny face pressing the window when she knows I was coming over. Or that little wobbly dance she did. It's always the same nightmare.
No to ładnie. Mamy takie jakieś dziwne sny? Idź spać. No to byłem już spać, no Jezus Maria. Aha, dobrze, mam opuścić spokój. Jak jestem świr? No i prześwietny. A, a co to?
I need to get my mind off things. Lucky for me, this city's full of distractions. And they can't hide from me.
O, mogę ruszać. Dobrze, mogę ruszać. A gdzie jestem ja? A co to jakieś żółty? O, mogę nawet sobie patrz, jakie ma ryj brzydki. Widzicie, jaki ma ryj brzydki? Profily ludzi, by sprawdzić ewidentne aktywności przestępców wokół kryjówki. Z. O Boże. Co to jest? Wspiera ekstremistyczne ugrupowania. Powód? Pracownik pralni chemicznej. dwadzieścia sześć tysięcy. No to ładnie. A ty co tam masz? Mogę cię zhakować?
Like the way it was when we were kids. We could avoid it all.
O, mogę go podsłuchać nawet.
But it was possible. Nowadays, you don't have a choice. My neighbor's kid, he just stays indoors. He never goes out. Just goes to school and church. That's it. Shit, can you imagine that? An entire childhood spent indoors. That's just wrong.
Ja pierdzielę.
He just wants to clear of trouble and then go off to college.
O, już nie mogę tamtego zhakować.
Have a life outside.
I'll have to thank C T O S one day. It's in breach of their facial recognition software, and I've got access to everyone's personal details.
Aha, dobrze. Mogę go tylko tak, tak zhakować. Sprawa w sądzie za odmowę mandatu. Mamy szukać jakichś przestępcy. O, to jest coś, coś. O, konto bankowe. Fajnie, mogę sobie wypłacić pieniążki.
Czekajcie. Gdzie znaleziono potencjalne przestępstwo? Przytrzymaj Q, aby zhakować cel. Gdzie masz tego przestępcę? Ja mu tam zrobię z dupy. Jestem średniowieca. Znaczy, czekajcie, wypłacę sobie pieniążki. No, dawaj. Wypłacmy sobie te pieniążki tak zhakowane. Proszę, jakie prześwietne. No. Gdzie masz tego przestępcę? Zasobne port... Konto. Dobrze. Pięć tysięcy. Boże. Jestem bogaty. A? Potencjalne przestępstwo. Stary, co jest? Zrujnowałem mnie, nie zostawię tego tak. Nie wariuj, uspokój się. Pierwszy to, idę tam teraz.
Let my anyway today.
A, czekajcie, muszę jakieś auto teraz sobie skombinować. O, proszę.
Someone traces his call and he's mine.
Nie, idę tam, idę tam, idę tam. Jedziemy tam. Zbadaj ewidentny coś tam teren przestępstwa. Dobrze. No to jedziemy sobie na teren przestępstwa. Czy to było gdzieś tutaj? Nie, to było tutaj. Dobrze. Jedziemy tutaj. A, proszę.
Mine. He's here somewhere. Just move carefully.
Dobrze.
Don't get spotted.
No, to teraz musimy tak troszeczkę po cichu.
Profiler, do the work.
No, po cichu teraz będziemy. Gdy tylko C T coś tam wykryje potencjalne przestępstwo. Dotrzyj do strefy, użyj Z, aby zidentyfikować potencjalną ofiarę lub przestępcę. Nie da się wykryć. Poczekaj na alert C T O coś tam. Podejrzane pliki telefon. O, coś tutaj widzę, pan ma. Składnik do wytwarzania. Dobrze. Piesku nie skakaj tam. To jest jakiś piesek mi tu skaka.
I'm really close now.
O, coś jakieś konto masz. No i kolejne.
Need to find this guy.
Dobrze. Szukamy, szukamy. O, coś tu.
She must be the woman he's after. This guy's close.
Szukamy.
I can feel it.
Szukamy. A ja sobie przełączę na tamtą kamerę.
Hey!
Nie.
Need to talk. Don't move along.
Hey! Don't!
Dobrze. Już mam. Już mam.
Daniel spotted me.
Już. Boże, przecież ja go widzę.
I can't exactly take him down after threatening text.
To jest tutaj poszedł. Tutaj jest, tutaj jest. Patrzcie.
Gotta get way too attack another day.
To jest on. To jest on.
I gotta be more careful next time.
No i przecież go zabiłem. No przecież... No przecież go zabiłem. To chyba dobrze, co? A ten pierdzielić to. Nie no. Się nie udało wszystko. Nie poszło po mojej myśli. Miałem go przecież zabić, no to go zabiłem. No i wszystko było okej. Tutaj był koleś, tutaj. Coś tu mi dzwoni.
Nikki, hey, I know, I know, the party started.
It's almost over. Where are you?
I'm on my way.
O, już dobiega końca?
Oh, you make me crazy. Jackson's really looking forward to it. Get over here. We miss you.
I miss you too. I'll be there. Sorry, Nikki, I'll see you soon.
Dobrze, już jedziemy, już jedziemy. Czekajcie, gdzie to było? Gdzie to będzie? Tam, dobrze.
You got out. Look, if you need some wheels, give me a call.
Już wiem. O Boże, niszczę wszystko.
I'll set you up.
Pre-owned cars?
You'd rather register yourself at a car dealer? I don't ask questions. This guy gets me any ride I want. And you if you need it.
Nie mogę się skupić na czytaniu i na jechaniu.
How's Maurice doing?
Oh, he's all sunshine and Buttercups.
Gdzie tam Morris? Morris?
I'm gonna dump them at my little dumping place.
I need him alive, Jordy.
Yeah, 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 alive. Whatever.
Oj, ludzie, szybko spieprz... Boże, Boże, ludzie!
Be done, but pay me right, I'll keep them alive as long as you want.
Mi wchodzą tutaj.
I do work for a paycheck.
nine one one, please state the nature of your emergency.
Dobrze.
Got out.
Tak trzeba zrobić, żeby nie dzwonili.
Call. I'll set you up.
Pre-owned cars?
You'd rather register yourself at a car dealer? I don't ask questions. This guy gets me any ride I want, and you if you need it.
Czemu ja jeżdżę jak jakiś debil?
How's Maurice doing?
No jak tam, Maurice?
He's all sunshine and buttercups. I'm gonna dump him at my little dumping place.
Co, co zrobić? Co?
Alive, Jordy.
Yeah, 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 alive.
Nie, oni chcą zabić Morisa.
Those means you're better nature, huh?
Nie. Maurice, słyszysz? Chowaj się.
Be done.
Chowaj się, oni chcą cię zabić.
You pay me right, I'll keep alive as long as you want.
Chowaj się, mówię, mówię ci. Schowaj się głęboko gdzieś pod moje nogi. Nie, ale nie tykaj stopy, nie. Nie, stopy nie można. Dobrze. Akt pierwszy, starszy brat.
I haven't been to Nikki's since the funeral.
Co to za ekserwuje?
Am I ready?
To jest...
Jack's last birthday, Lena sang off key. Happy birthday. Full throttle, no holds barred. Now, I'm afraid of the silence.
A, sześćdziesiąt pięć metrów, dobrze. Dołącz do imprezy w ogródku. Już tam idziemy. Już ja, ja im zaraz dołączę, zobaczą. Ciątem to ja idę. O, bo biegam coś tutaj. O, patrz, jakie prześwietne, mogę to zniszczyć? O, nie, nie mogę. Dobrze, jednak ja mogę. Jednak uciekamy, bo nas zaraz wezwą. A, nie mogę tu wejść?
Here goes.
Aha, tutaj mam być, dobrze. Idziemy powolutku, powolutku. Ile masz dzisiaj lat? trzydzieści. Nie, dziesięć. <laughs> Boże, myślałem, że trzydzieści.
Nine. Ten. Nine. Ten? Well, in that case, uh, you deserve ten birthday tickles. What? One, two, three, four, <laughs> five, six, seven, eight,
Co ty go tam tykasz, co? Nie tykaj go.
ten. Stay here for a second. So, an entire year and, and
Yep, late.
Patrz, jaka prześwietna grafika.
Yeah, I'm sorry, Nate.
Normalnie aż mnie cię styka tutaj, wiecie?
come here.
Tyka mnie cały. Cały chodzę dzem. Dzem ciem, bo taka prześwietna grafika.
Oh, look at you. You look older.
Oh, nice.
No gdzie go postarzać, no?
Thanks for that.
Bo to jest nasza siostra chyba, wiecie?
Tak mi się wydaje.
His first birthday without me.
Znaczy mam taką nadzieję, ale... No. No.
How's he doing?
Still doesn't talk to anybody but me. Yolanda says it's his way of maintaining some sort of control.
Yolanda.
His therapist. She's helping him. It's good. Just slow. It's hard, but we're gonna get through it.
Mm-hmm.
Jax.
Hey. S- sorry I'm late. I, uh, do I get a hug?
O! Coś zauważyłem. Ten, widzicie jak to się nazywa? Glitchwar. A ta gra jest jaka?
You are big.
Zglicowana. No. I nawet sobie, o, patrzcie, widzicie?
Do it. What, what do you got there?
Glitchwar.
Wow, the healer. Cool.
Jakie wszechświetne.
You bought him a real toy, huh?
Hmm. Why don't you bring up your toys and speak with your uncle?
Kupiłaś mu prawdziwą zabawkę? A coś mi się z głosem dzieje, przepraszam.
Yeah, I'll be, I'll be up there in a sec.
Już chyba dobrze, co? Coś mi się tam... Coś ostatnio jestem strasznie chory.
This matters.
Coś tu śmiga po ekranie, no.
You being here. I just need to make sure that things are different.
Jakieś kwadraty mi tu latają.
Things are different. You and Jax are the most important people in my life. I'm not gonna stop watching out for you.
<laughs> Always the big brother, huh?
No, tak jak tak mówiłem, to jest jej brat, jej brat, a my jesteśmy jej bratem. Tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię? No dobrze. No ale wiecie co zrobimy?
Last time I was back here, it was Lena's birthday.
Czemu? Czemu ty patrzysz na... A, sprawdzasz Facebooka, a nie poczęstujesz się tortem?
Jackson adored her.
O, mogę tu wejść? O!
We all did.
Czy czemu? Czemu ty przenikasz? Czemu ty, psy, czemu ty wchodzisz po stole, co? Czemu chodzisz po stole? A mogę postawić nogę? O, patrzcie jak prześwietny. Przejdziemy, już skończymy odcinek. Może się pohuśtamy? Mogę się pohuśtać? O, mogę to huśnąć. Ale zniknąłem. No, zniknąłem. Patrzcie, jakie prześwietne. No, i tym takim super gestem pożegnam się z wami. Czemu, czemu skanujesz mi przez to? No, pożegnam się z wami, a ty się patrz w kamerę. Patrz w kamerę. No, do zobaczenia i do kolejnego odcinka, który, jeżeli będzie, jeżeli wam się ten spodoba, będzie tysiąc, la, tysiąc łapeczek w górę, to ja nagram kolejny odcinek. No i do zobaczenia i na razie. Cześć człowieki!